Główną cechą urządzeń A V S podczas rozdrabniania materiałów stałych są liczne i częste uderzenia oraz siły tarcia, które nie tylko powodują rozdrabnianie cząstek stałych, ale także aktywację ich powierzchni poprzez deformację sieci krystalicznej. Aby to potwierdzić, przeprowadziliśmy eksperyment, rozdrabniając cement portlandzki klasy czterysta do użycia jako dodatek w szybko wiążącej mieszance cementowej przeznaczonej do pracy przy dużych wibracjach i siłach dynamicznych. Ponieważ hydratacja cementu rozpoczyna się na powierzchni cząstek cementu, całkowita powierzchnia tych cząstek określa ilość materiału, który może ulec hydratacji. Dlatego tempo hydratacji zależy od wielkości cząstek, a drobne mielenie jest niezbędne do szybkiego wzrostu wytrzymałości. W tym teście użyliśmy pięćset gramów cementu portlandzkiego klasy czterysta, rozdrobnionego przez stalowe elementy ferromagnetyczne przez trzydzieści minut. Rozkład wielkości cząstek został zmierzony przy użyciu sit o oczkach osiemsetnych i pięćsetnych i czterysetne. Dla uproszczenia obliczeń wzięliśmy standardową próbkę o masie stu gramów. Wysuszyliśmy ją w temperaturze od stu pięciu do stu dziesięciu stopni Celsjusza w suszarce przez dwie godziny, a następnie schłodziliśmy w eksykatorze. Za pomocą mechanicznego przesiewacza przesialiśmy próbkę przez sita o oczkach i osiem setnych i pięć setnych. Cały materiał przeszedł przez oba sita, podczas gdy sito o oczkach i cztery setne zatrzymało trzynaście gramów materiału, czyli trzynaście procent całkowitej masy. Przeprowadzono ręczne przesiewanie na papierze przez jedną minutę z usuniętym dnem. Zgodnie z normą dopuszczalna zawartość wynosi piętnaście procent, czyli o dwa procent więcej niż uzyskaliśmy. Z części przesiewanej przez sito o oczkach i czterech setnych pobraliśmy kilka próbek materiału, aby zmierzyć stopień rozdrobnienia za pomocą mikroskopu optycznego i porównać wyniki z materiałem wyjściowym. Porównanie można zobaczyć na zdjęciach wykonanych mikroskopem. Powiększenie liniowe i apertura numeryczna obiektywu z adapterem wideo dla materiału wyjściowego to achromatyczny dziesięć przy dwudziestu pięciu tysięcznych. Obliczona graniczna zdolność rozdzielcza wynosi dwie i trzy dziesiąte mikrona. Powiększenie liniowe i apertura numeryczna obiektywu z adapterem wideo dla materiału sproszkowanego to achromatyczny sześćdziesiąt przy osiemdziesięciu pięciu setnych. Obliczona graniczna zdolność rozdzielcza wynosi i cztery dziesiąte mikrona.